Dobry kochani, z dnia na dzień wszystko wygląda coraz piękniej, coraz ładniej. Na zewnątrz jest bardzo ciepło, minęły dwa dni świąteczne, a ja nie byłam ani razu, powstrzymałam się, ani razu nie byłam w ogrodzie, wyobraźcie sobie. No i dzisiaj e, przychodząc, e, mówię, no przejrzę te moje rozsady i tak dalej, żeby zobaczyć, czy nie ma nigdzie żadnych y, paskudnych ślimaków. I proszę bardzo, zobaczcie, siedzi, siedzi. Oczywiście liście już widać pogryzione, a więc już tu ślimaczek był. O, zobaczcie, następny siedzi. E, zbieram. To, co widzę, zbieram. Pójdzie, trafi to do kur. E, natomiast już wzięłam sobie pełzakol. E, to jest środek, e, środek ekologiczny e, i tak zwane, jak to się nazywa dokładnie, środek czynny fosforan żelaza. Rzekomo właśnie ekologiczny. Nie wiem, powiem Wam tak, po tym faktycznie ślimaków nie widać, te ślimaki się zagrzebują i giną. No ale muszę coś zrobić, przynajmniej w folii, jeśli chcę dochować się jakichkolwiek warzyw. Ostatnio u nas troszkę popadało, niedużo, to jest fakt, że dużo deszczu nie mieliśmy, ale jednak trochę tego deszczu było, w związku z czym e, wiadoma sprawa, ślimaki ruszyły. I to ruszyły bardzo, że tak powiem, szybko, bardzo takim tempem nieślimaczym, więc y, jest ich sporo. Zobaczcie, to jest tylko tutaj spod sałat i to nie wszystkich sałat, bo nie wszystkie jeszcze przejrzałam. I tak powiem Wam, o, zobaczcie, tutaj jeszcze dwa siedzą, widzę. I tak, kochani, stwierdziłam, że muszę koniecznie zastosować środek, bo nie, nie dam rady zbierać tutaj ślimaków kilka razy dnia, bo pracuję, więc nie chcę się też, wiecie, skupiać tylko na zbieraniu ślimaków. Są też inne rzeczy, które trzeba zrobić, więc Przechodzimy do, jak to się mówi, ciężkiej artyl-, artylerii. Miejmy nadzieję, że to coś da i że faktycznie ochroni to moje sałaty przed ślimakami. Pokażę Wam jeszcze dzisiaj, jak wyglądają rozsady. Oczywiście e, praktycznie całkowicie zostały mi zjedzone kalarepy, zostały trzy sztuki. Już dzisiaj wysiałam kolejne kalarepy w domu na rozsadę. Zobaczymy, jak to będzie się miało i czy to coś, coś urośnie. Zobaczymy, po prostu zobaczymy. Dzisiaj też, jeśli dobrze pójdzie, jeszcze przed wyjściem do pracy, mam nadzieję, że uda mi się zrobić chociaż częściowo, przygotować tamtą, tamten foliak, skręcić do końca stelaż. Niestety przed świętami nie udało się tego zrobić. Po prostu nie mieliśmy na to czasu. Były inne ważne rzeczy do zrobienia. No i niestety akurat tego nie zrobiliśmy. Dlatego też dzisiaj już mamy po świętach. No i bierzemy się ostro do pracy. I bierzemy się ostro do pracy, kochani. Bo niestety, ale warzywa nie poczekają. Jak widzicie, każdą jedną sałatkę przeglądam. Bo uwierzcie mi, o ile wydaje się, że na pierwszy rzut oka, że tam nic nie ma, to o, zobaczcie. I już jest. I tak trzeba właśnie przejrzeć każdą jedną sałatę, zajrzeć pod liść, bo jeżeli tego nie zrobimy, no i oczywiście takie różne, o, patrzcie, już siedzi. Takie różne, jak widać, że jest bardziej wilgotna ziemia, to jest tam bardzo duże prawdopodobieństwo, że gdzieś tam w tych spękaniach może się schować ślimak. No jak się tam schowa, no to wiadomo, jak tylko słońce zejdzie, no to ten ślimak oczywiście wyjdzie z tego miejsca i dopadnie się do sałaty. Tak jak widzicie na przykład tutaj, co zrobił. Zeżarł wszystko, można powiedzieć. Także kochani, sprawdzamy. O, widzicie? Taki niby dołek, tylko dołek, no ale już ślimak tam siedzi. Także takich rzeczy też starajcie się zostawiać, żeby było w miarę gładko wkoło sałaty. Wtedy łatwiej jest je też wypatrzyć, czy się tam gdzieś, o, nie ukrywają. W jakimś zagłębieniu, w jakimś takim, wiecie, zacienieniu. Jak tylko mają się gdziekolwiek możliwość schowania, to oczywiście one się tam schowają. To są właśnie ślimaki i taka jest ich natura.
Jakikolwiek minimalne zagłębienie, jakieś minimalne na możliwość schowania się przed światłem, to one tam już zaraz będą siedziały. Także, kochani, staramy się rozgarniać, żeby to było w miarę gładkie, żeby one tam nigdzie nie miały możliwości schowania się po prostu. O, dobra. Zobaczcie też, jak bardzo strzeliła tutaj cebulka dymka, którą sadziłam już przeszło tydzień chyba temu. No, wystrzeliła bardzo ładnie, z czego ja się oczywiście potwornie, potwornie się cieszę, bo wiecie, cebulka jest ważna. Ja spożywamy u nas w ogóle w domu bardzo dużo cebuli się spożywa, więc, więc to są ważne warzywa dla mnie. O, widzicie? Tu już se wchodzi na folię. Ech, także trzeba tak, wiecie, całością też sprawdzić, czy nigdzie nic. Jeśli chodzi o ślimaki, to one u mnie tutaj robią też włam, bo mam podarte te siatki w oknach i przez to one też tu mają możliwość wejścia. One dlatego też mi tutaj właśnie wchodzą. Więc to wszystko trzeba sprawdzać, przeglądać, zaglądać, czy nie są za blisko tych dziur w oknach. No i wiadomo, jeśli nie, no to super. Dobra, to ląduje u kurek, a ja zaraz posypuję wkoło moich sałat pełzakolem. Korzystając jeszcze z okazji, że jest dość mocno wilgotno, to najzwyczajniej w świecie jeszcze przeszłam się po innych zagonach. A tak wyglądają te granulki fosforan, fosforan żelaza. Tak, tak, fosforan żelaza, związek z grupy nieorganicznych związków fosforowych, zero przecinek dziewięć grama na kilogram. Taki jest rzekomo środek ten właśnie w tym środku. No jest też instrukcja, jak to zrobić, czyli że ma to być tak, czyli równomiernie rozprowadzone po ziemi, natomiast nie w kępkach. No dobra, czyli posiejemy tutaj wkoło moich roślinek. No i zobaczymy, czy to coś da i czy będą jeszcze zjedzone te wszystkie sałaty pogryzione. Także, kochani, trzymajcie kciuki, żeby było dobrze.
Tak to wygląda. I kochani, biorę się za inne prace, bo czas ucieka, a ja zmitrężyłam sporo czasu na zbieraniu ślimaków. Było ich dość dużo, szczególnie w czosnku tym na gruncie. Także kochani, biegnę do innych prac.
Tylko nie kombinuj w tym roku nic z ziemniakami, Andrzej. Te chyba zginęły te ułazki.
A na co mi ziemniaki? Na uprawie aktynidii to ja się nie znam, ale jeśli dobrze widzę, to tu chyba będą kwiatki na tych, z tych kuleczek, z tych pączków. Jeśli dobrze widzę, to tak to wygląda. Także ładnie, ładnie przezimowała, ale już mi ją tu ślimak zaczął obgryzać. Miejmy nadzieję, że nie zje całej. Pigwa. Nie wiem tylko dlaczego, ale ta pigwa ma bardzo takie wiotkie, delikatne te listki. Te końcówki też są jakieś takie, jakby coś już je próbowało zjadać. Nie jestem pewna, ale tak to wygląda, jakby coś tu próbowało ją jeść. No mam nadzieję, że nic jej tutaj mocno nie uszkodzi. Może to też robota ślimaków. Zobaczymy. Na razie wygląda całkiem przyzwoicie. Nie pokazywałam Wam ostatnio tego fajnego tulipanka o takim ciemnym, ciemnofioletowym kolorze. Ten papuzi, mam takie dwa, natomiast te ciemne jest jeden. Szkoda, że tylko jeden. Mam nadzieję, że rozmnoży się ta cebula i będzie jej w przyszłości więcej. Zaczynają już kwitnąć truskawki. Bardzo ładnie zaczęły kwitnąć. No oczywiście mniszek lekarski też. Na zagonie z kwiatami nie przeszkadza mi i może się tu spokojnie rozrastać. A tak pięknie pigwowiec japoński wygląda. Też bardzo ładny.
A tutaj w tym roku będzie też kilka agrestów czerwonych. Wow, wreszcie ten agrest zaczął puszczać młode gałązki, a więc no, nareszcie się przyjął, kochani. Także super, cieszę się bardzo. W tym roku będzie też sporo porzeczko agrestu. Spójrzcie na te piękne kwiaty. Już są zawiązki. Także w tym roku trochę owoców do pojedzenia będzie. Ta porzeczka czarna jest taka tutaj słaba, ale jest nieźle, nie ma co narzekać. Zobaczymy, jak to wszystko będzie się miało latem. Wstępnie stelaż już jest poskręcany i wypoziomowany. Nie jest może to jeszcze zrobione idealnie, dopiero tak połapane jest częściowo. Powiem Wam, że dużo lepiej by było, gdybym miała jakąś dłuższą poziomicę albo jakąś listwę taką, wiecie, od której mogłabym łapać ten poziom tak dokładniej. No ale zobaczymy, nie jest tragicznie, nie jest. Chociaż już widzę pewne mankamenty tego tunelu, a mianowicie, że czy tak, czy tak, to trzeba będzie środkiem go lekko wesprzeć na pewno. Bo z daleka patrząc i tak jest wrażenie, że on górą jest taki łódkowaty. Zobaczymy. Jak się tak z daleka patrzy, to wygląda, jakby on się, zobaczcie, uginał na środku. Więc chciał, nie chciał. Na środku tak myślę, że może nieco przęsło, ale co drugie przęsło trzeba będzie dać jakąś podporę. No i tak, tak sobie wymyśliliśmy, że na końcu oczywiście i na początku, tu gdzie będą drzwi, damy coś w rodzaju ramki i wspornika. Z czego to zrobimy? Jeszcze nie wiem. Coś wymyślimy. Może jakieś łaty skombinujemy albo kupimy i z tego zrobimy. Na tą chwilę, wiecie, sporo pracy dzisiaj wykonane. Zebrałam sporo ślimaków. Trochę to wypoziomowałam. Nie jest to tak, jakbym chciała, by było. No, ale jakoś tam jest. Zobaczymy. Trzeba będzie jeszcze większość tego wkoło wyłożyć, wyłożyć czym? Tak myślę, że chyba będziemy musieli to wyłożyć jakimiś cegłami. Nie takimi dziurawkami jak te, ale yy, tak sobie pomyślałam, że są takie, takie yy, płyty jakby chodnikowe. I może tymi cho- płytami chodnikowymi Wypełnimy te przestrzenie. Jeszcze nie wiem, na tą chwilę powiem tak. Nie mam zielonego pojęcia. Wszystko się okaże po czasie. Także kochani, kończę na dzisiaj. Trochę roboty zrobione, wiem, filmik krótki, no ale może nie bardzo krótki. Może trochę więcej nagram następnym razem. Zobaczcie, tulipanki. I już, już niedługo, niedługo już zobaczymy te piwonie. Zobaczcie, jak one tam już zaczynają się rozwijać. Powiem Wam szczerze, że mam nadzieję, że nie przyjdzie żaden mróz, chociaż chciałam dzisiaj ściągnąć już tą osłonę. No i mężu mój mówi, zostaw ją jeszcze, bo na przyszły tydzień zapowiadają mrozki. Czyżby były dzisiaj w tym roku przyspieszone ogrodniki? Tego nie wiem, ale chyba posłucham i poczekam. Widać, że ta piwonia nie będzie miała, zobaczcie, kwiatów. Maleńkie pączki tutaj były, ale z doświadczenia wiem, że takie małe pączki, one z reguły nie zakwitną. One zaschną i tyle z nich będzie. Tutaj najprawdopodobniej jest słaba ziemia i dlatego, i tak sobie myślę, że ja na przyszły rok, na zimę, obłożę ją jakimś kompostem albo obornikiem, podsypię. Wtedy jest szansa, że się wzmocni ta karpa i że zakwitnie w roku następnym. No ale zobaczymy, zobaczymy, jak to wszystko będzie. Nie wiem też, co się stało, bo miałam posadzone tutaj yy, hortensję bukietową, o tu w tym miejscu i zobaczcie, hortensja bukietowa najprawdopodobniej mi padła. Najprawdopodobniej padła, uschła, po prostu uschła. E, tu jest mało wody, więc ja chyba pójdę, przyniosę wody, podleję ją, zobaczymy, może jeszcze coś wypuści.